Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Już 18 listopada Szlachetna Paczka otwiera bazę rodzin. Wejdź na stronę szlachetnapaczka.pl i wybierz rodzinę, której to Ty zrobisz dobry dzień i której zmienisz życie na dobre. Już od 18 listopada możesz wybrać swoją rodzinę na stronie szlachetnapaczka.pl. Od 18 listopada przez 4 tygodnie codziennie będziemy publikowali nowe opisy rodzin, ponieważ wolontariusze przez te wiele, wiele tygodni odwiedzają rodzinę, ale będą to robić wciąż. 18 listopada to pierwszy dzień, kiedy możesz wybrać rodzinę, ale nie ostatni. Każdego kolejnego dnia również możesz to zrobić. Szlachetna Paczka dociera tam, gdzie wcześniej dotarła niestety bieda. Dociera do rodzin, które zostały nią dotknięte. To są osoby starsze, samotne, to są osoby, którym urodziło się chore dziecko i to zmieniło sytuację materialną rodziny. To czasem samodzielne mamy, które walczą o każdy kolejny dzień. To takie osoby, które zasługują na naszą czułość, uważność, na to, żebyśmy tak przygotowali dla nich szlachetną paczkę. Możecie to zrobić już od 18 listopada. To ten dzień, kiedy rozpoczynamy publikację opisów rodzin, czyli przedstawiamy Wam rodziny po to, żebyście je przyjęli do swojego serca i przygotowali dla nich pomoc. Wszystko po to, żeby 16-17 grudnia w weekend cudów te cuda miały szansę się zadziać. One nie zadzieją się bez Was. W ten weekend wolontariusze przekazują pomoc materialną, ale ze swojego doświadczenia wiem, że ta pomoc materialna to tylko cząstka pomocy. Tak naprawdę dla rodzin najważniejsze jest to, że ktoś się za nimi ujął, ktoś o nich pomyślał, ktoś chce im dać nadzieję. Zmieniają swój sposób myślenia, zmieniają swoje życie. Czasem zmienia się bardzo niewiele, pojawia się na ich twarzach uśmiech. Zawalczmy o to, żeby jak najwięcej osób otrzymało tą pomoc. Już od 18 listopada możecie im powiedzieć dzień dobry. Czy zwykłe dzień dobry może być niezwykłe? Zwykłe dzień dobry, które wypowiadamy do wielu, wielu osób każdego dnia. Ono niezwykłe może stać się 18 listopada. Zapamiętajcie tą datę. Od 18 listopada przez aż 4 tygodnie będziecie mogli wybrać na stronie szlachetnapaczka.pl rodzinę, która chwyci Was za serce. Taką rodzinę, dla której przygotujecie pomoc. Czy musicie zrobić to sami? Oczywiście, że nie. Szlachetną Paczkę co roku przygotowuje kilkanaście, kilkadziesiąt osób. Jedną, dla jednej rodziny. Czyli Wasza rola to wejście na stronę, wybranie rodziny, a potem opowiedzenie wszystkim swoim znajomym, słuchajcie, zróbmy coś dobrego razem. To mogą być znajomi ze szkoły, z pracy, z mediów społecznościowych. To mogą być bardzo różne osoby, które wspólnie, jak powiecie dzień dobry, To to wasze dzień dobry, takie niby zwyczajne, będzie całkiem niezwykłe, bo zmieni czyjś świat.
Co daje mi udział w Szlachetnej Paczce? Wydaje mi się, że jest to jedna z bardzo dobrych, fajnych okazji do tego, żeby sprawić komuś radość. Święta są takim czasem, kiedy wydaje mi się, że wszyscy powinni poczuć, jakby, że jesteśmy wspólnotą, że pomagamy sobie nawzajem, a Szlachetna Paczka jest taką fajną, zorganizowaną formą tego. Czasami ludziom jest po prostu trudno samemu wyjść z inicjatywą, a kiedy inicjatywa przychodzi do nich, jest to po prostu łatwiej jakby zaangażować się, czy to w pracy, czy to właśnie indywidualnie. I mnie osobiście po prostu sprawia przyjemność zrobienie tych prezentów, potem przeczytanie informacji od wolontariuszy, że danej rodzinie sprawiło to przyjemność i że na święta będą z tego powodu szczęśliwsi. Kacper, darczyńca Szlachetnej Paczki. Szlachetną Paczką zajmuję się od około 5 lat, od 3 lat razem z rodziną, z żoną, z dziećmi, a wcześniej w zakładzie pracy.
Wolontariusze w Szlachetnej Paczce odwiedzają rodziny, poznają ich historię i po podjęciu decyzji o włączeniu ich do programu stwarzają opis, który później ląduje na stronie internetowej www.szlachetnapaczka.pl, a stamtąd darczyńcy, znajomi, może osoby, które same chcą stworzyć paczkę, wybierają rodzinę, właśnie której chcą pomóc. Później taki wolontariusz kontaktuje się z tymi darczyńcami, wspiera, pomaga i ustala termin, kiedy się widzą podczas Weekendu Cudów. Odbiera od nich paczki, a następnie razem z nimi, z tymi paczkami, jedzie do rodzin i wręcza je.